Cześć. A co będziemy robić dziś? Dziś będziemy się bawić w domorosłego naukowca. To znaczy, chciałem troszeczkę tak bardziej rzeczowo i naukowo podejść do, to znaczy naukowo, domowo-naukowo. Mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć rodzajów stali. Wszystkie z nich charakteryzuje fakt, że są to stale nierdzewne. I wiadomo, że można o nich wyczytać różne rzeczy, ich specyfikacje, ich skład, ich właściwości w internecie, u producentów i tak dalej, ale no, podobno wszystko najlepiej jest sprawdzić organoleptycznie. A więc na przestrzeni 2 tygodni pobawię się w eksperymentatora i sprawdzę w warunkach zewnętrznych, jak zachowują się stale nierdzewne w środowisku niesprzyjającym. Czyli no generalnie takim, który powinien spowodować w każdej stali, która ma tendencję do rdzewienia, rdzewienie. Po pierwsze i podstawowe. Tu mamy pręt nierdzewny, nierdzewna kwasówka 1 4301, czyli taki standard. Nic ciekawego, nic wyjątkowego, dlatego będzie jakimś takim, będzie podstawą do porównania. Dalej, już taka dość typowa stal nożowa, czyli nierdzewna stal N690. Co można o niej powiedzieć? Taki średniaczek. Taka typowa, optymalna stal na noże. Nic wyjątkowego, ale też nic ubogiego i zwykłego. Taki, no, tak jak powiedziałem, optymalny wybór. Zobaczymy, jak się zachowa. Kolejno już stal proszkowa Elmax, czyli coś z tak, no, wyższej półki, która powinna być bardzo odporna na korozję. Co sprawdzimy? No Elmax, już taki lepszy wybór w kwestii noży. Dalej stal nierdzewna M390, czyli taki proszkowy, taki ten. No proszkowy, no wiecie, no.
Może nie Mount Everest, ale bardzo dobra stal, nie tania, czyli no kuźwa, no droga. Droga stal nierdzewna M390. Bardzo dobry materiał na noże, co będzie miało miejsce w okresie późniejszym u mnie prawdopodobnie. Sprawdzimy ją również. I na koniec kawałek tytanu. Twarde dziadostwo, bardzo trudne w obróbce, co już mówi samo za siebie. Też sprawdzimy, no tytan nierdzewny, prawda? Raczej. No i nie omieszkam sobie tutaj też porównać to z tymi pozostałymi nierdzewkami. Jak będzie wyglądał test? Każda ze stali jest oczyszczona na tyle, by widać jakiekolwiek pierwsze oznaki korozji. Każda z nich będzie osadzona w tym samym środowisku, czyli w warunkach atmosferycznych zewnętrznych. Rezultaty i wnioski na końcu. Dziękuję. Gdzie by tu... No to na razie. Nie no, dobra. Co my tu mamy? Jakaś mokra ściółka, jakieś coś. I 1, 2. Mam nadzieję, że nikt tego nie ukradnie. Tak. Upewnię się, że wszystko jest należycie wytarzane, wywilgocone. No i sprawdzimy za kilka dni. Za dwa. Tak. Yeah. Aktualizacja numer 1. 2 dni później po kolei. Standardowa nierdzewka, na której nie widać oznak rdzy, ani grama. N690 nierdzewka, która jak widać zaczyna rdzewieć. A co ciekawe.
Czyli wcale nie jest aż taka nierdzewna. Elmax. Elmax bez zarzutu. Tytan. Tytan podobnie. I M390. Tutaj na powierzchni są takie tutaj jakieś niby jakby ślady, ale na oczyszczonym elemencie też nie ma ani śladu korozji. Kontrola numer 2. I co my tu mamy? Od czego zaczynaliśmy? Od nierdzewki zwykłej. Zwykła nierdzewka nadal w formie. Bez śladu korozji kompletnie. Może tytan teraz? Tytan. Idealnie. Kolejnym takim zawodnikiem nie za ciekawym była stal N690 i jej parch postępuje. Nie wiem, czy to jest kwestia tej powierzchni, czy po prostu stali, ale faktycznie tu się coś dzieje. Tutaj coś się wyrabia. Więc coś jest na rzeczy. Wiedz, że coś się dzieje. Elmax. Elmax, no nie no, absolutnie tutaj bez zarzutu. Nic się nie stało. I M390. M390 formę zachowuje jaką? Coś tak jakby nie. To są jakieś drobinki. Wygląda to dobrze.
Numer 3. Aktualizacja numer 3. Myślę, że będzie trzeba mocno skrócić opis. Nierdzewka. Nierdzewka. Ok. Tytan. Bez zmian. N690. O, co tu się dzieje, panie? Rudy nalot jakiś się robi. I teraz zastanawiam się troszkę, czy jest to kwestia tej powłoki takiej na tym płaskowniku, czy też co? Ponieważ kot przyszedł. Kocie. Nie przeszkadzaj. Nie przeszkadzaj teraz, ponieważ na oszlifowanym elemencie, na rantach, które są srebrzyste i piękne, tej rdzy jakoś tak mocno nie widać. A w tych wżerach, w tych wnękach, no jest taki dość mocno zauważalny nalot. Dalej, Elmax. Elmax, no bez zarzutu, pięknie, wspaniale. Tak? Tu na cięciu, na krawędzi, której był cięty, są jakieś takie rdzawe rzeczy, ale podejrzewam, że to jest kwestia <clears throat> ale podejrzewam, że to jest w procesie obróbki coś tam, jakiś metal został i dlatego rdzewieje, ponieważ reszta absolutnie nie ma śladu. M390. No też spoko. I też na krawędzi, której był cięty, są jakieś ślady, więc podejrzewam, że jest to jakaś prawidłowość. Aktualizacja. Aktualizacja numer nie pamiętam ile, ale trochę. M390. Od drugiej strony, że tak powiem, troszkę zaczynam. Ale każda aktualizacja musi się troszkę różnić. Nie zauważam żadnych istotnych zmian co do pojawiania się rdzy, więc jest spoko. Elmax. Elmax chyba tak mam wrażenie, że trzyma się mimo wszystko odrobinę lepiej, czyli najlepiej ze wszystkich. Zero śladów. N690. Panie kochany. Co tu się wydarzyło? Tak jak mówię, może to jest kwestia powłoki i powłoka rdzewieje. Bo ranty jakby czyste.
Ale mimo wszystko jakaś rdza jest. Więc świetnie nie jest. Tytan, chyba to już będzie tylko formalność. Tytan bez śladów. Nierdzewka, no chyba z samej nazwy. Bez śladów. Do siego. M309, to się robi nudne. M390. Nic nie ma. Prawda? No. Sio. Chociaż trochę atrakcji. Nic. M390 nic. L-Max. Nic. N690. No taki ten nalot jest. Jest. Ale znów nie na rantach, nie na odkrytych elementach, tylko na powłoce. Oraz nudy, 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 czyli tytan i nierdzewka bez naruszenia. Do następnego. Szaro, brudno i ponuro. A nasze nierdzewki nadal są nierdzewkami. Niesamowite. No jak to się stało? I najbardziej tutaj narażona to jest chyba jednak tylko ta powłoka. Bo na krawędziach nie ma nic. Ostateczne wnioski, ponieważ już i tak sporo przeciągnąłem ten test dużo dłużej niż chciałem. No ale cóż tu zrobić? To takie głupie trochę jest, bo jakże oczywistym było, że są to nierdzewki, więc nic się nie stanie. Ale mimo wszystko chciałem sprawdzić, czy coś. No i oczywiście pręt nierdzewka nic. Tytan jest całkowicie nierdzewny, bo tu się kompletnie nic nie dzieje. Podwójne zaprzeczenie. Tytan nic. L-Max, no tak jakby był nierdzewny, bo tutaj się również nic spektakularnego nie wydarzyło. Wróbel. Wróblu. Ćwir, ćwir. O, drugi wróbel. Ale jaja. Czemu nie uciekacie? No dobra. Uciekajcie.
Elmax nic. N390. W zasadzie oprócz delikatnych śladów na zewnętrznej powłoce, no, na tych przeszlifowanych miejscach także no nic. Tu są jakieś takie o, na krawędzi jest jakiś taki nalot, ale to jest, podejrzewam, od cięcia jakimś materiałem, jakąś tarczą, która miała na sobie metal, zwykłą stal. Te podobnież tutaj. Więc no też można powiedzieć, że nic. Jedyny taki najbardziej zauważalny efekt, <laughs> zauważalna reakcja jest na N300, tfu, tfu. Zauważalna reakcja jest na N690, która spośród tych nierdzewek najbardziej zareagowała. Aczkolwiek na przeszlifowanych miejscach również nie widać jakby mocnej reakcji, albo właściwie żadnej. Ale ta powłoka, widocznie wywłoka, jest korozyjna i na niej coś się dzieje. Niemniej jednak wskazuje to na to, że coś tam, gdyby miało się dziać z którąkolwiek z nierdzewek, to chyba najprędzej z N690. Szkoda, że nie wziąłem wtedy, szkoda, że nie wziąłem do testów D2. No i co? To wszystko. Wniosek finalny. Nierdzewka jest nierdzewna. Wow. Szaleństwo. I znowu wróbelki, patrzcie to. Wróbelku. Oj, na ziemi jest wróbelek. Gdzie jest wróbelek?